Ciemność widzę, ciemność widzę, proszę Państwa. Siemano. Kolejny dzionek. Dzisiaj dwudziesty październik. Gdzieś tak będzie. I kolejny dzień na polu. W sumie dzień jak co dzień, codziennie na polu. Alive. Arbuz alive. Ja nie mówiłem na ostatnich odcinkach, że kipnął mi akumulator chiński, znaczy chiński, nie chiński. Nie wiem, jaki tam był akumulator tutaj w Arbosie, ale zdechł. Nie dotrwał do końca gwarancji, ale wiadomo, no akumulatora gwarancja nie obejmowała, bo to, to była tylko roczna. No ale u nas jest takie, można powiedzieć, no na kopaczce jest dosyć spore obciążenie na tym, na, na, na prądzie, ale to w sumie nie ma wytłumaczenia. Mimo wszystko, no trzy lata wytrzymał ten akumulator, no i się skończył, ale to było coś takiego, że nie to, że jakiś tam coraz słabszy, coraz słabszy, tylko po prostu w pewnym momencie nie chciał odpalić yy, i ten, no i nie działał. Proste. I jakaś sekcja chyba w tym poszła. Yy, w, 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 nie wiem, czy to może od wstrząsów, może, może to bardziej mechaniczne uszkodzenia, bo coś i tak dalej. Dobra, jedziemy podczepić kopaczkę. Szósta rano. Znaczy już jest pół do siódmej, ale o szóstej trzeba wstać. Koniom wody dać. I w pole. Odczepić jeszcze tylko trzeba obrotnicę. Wczoraj fajnie poszła robota. Przebrali już do końca galę. Mamy jeden, już drugą odmianę z głowy. I T P. Dobra, jadę odczepić. I na polu.
No i pierwsza przyczepa pojechała. Znaczy, pierwsza szesnastka. Dwunastka już pojechała, szesnastka teraz jest już gotowa. Yy, szło z tamtej strony pola, szło rewelacyjnie, bo nakopaliśmy w jeden dzień trzy szesnastki i trzy dwunastki, prawie osiemdziesiąt ton. A dzisiaj jesteśmy z tej strony pola, czyli na górce, tu gdzie nigdy nie, nic nie rosło, tu jest żwirownia, kupę kamieni, no i nie pogonimy. Tak jak prędkość to od jeden przecinek jeden kilometra na godzinę do, do dwa i pół max. To jest tylko tutaj w tym miejscu dwa i pół, czyli tu już z górki, to jest w miarę czysto. A tam jest kurde żwir. Trzeba coś pomyśleć nad tymi kamieniami, żeby to chyba sprzedawać te kamienie by się bardziej opłacało niż te ziemniaki. Więcej ich jest. <laughs> Dobra. Brat pojechał po drugą przyczepę. I jedziemy dalej. Tutaj zostały nam tylko ten cypelek. Tutaj te parę rajek i będzie tyle z przemyślaka. Ale tam jeszcze w środku sadzeniaki nas czekają. Dzisiaj chyba ogarniemy to akurat ten cypelek i to. I zaczniemy sadzeniaków chyba z dwie przyczepy jeszcze nakopiemy. Powinniśmy. Także taka sytuacja.
Ojej. Także powiem wam, że jak są kamienie, to nie pospieszę. A był komentarz jeszcze odnośnie hmm, czy ta aksjal daje radę. To daje radę z łętami. Spokojnie, jak były zielone takie tęgie po, po kolana, to to szło. Ale tu chodzi yy, nie o, ten, o te wałeczki, tylko że chodzi o gardziel. Bo gardziel po prostu, te kroje, co są po bokach tych bębnów, jak jest za dużo łęt, tych suchych, czy nawet tych zielonych, no to po prostu pcha się z przodu, nie wchodzi do kombajnu. Jak, jakby już cały czas szło do kombajnu, to tam sobie da radę ten aksjal. Tym bardziej, że ma, ja mam aksjal osłabiony, bo jest bardziej, można powiedzieć, jest z tych wałków stalowych. Zrobię, znaczy dwie rury nałożyłem od y, nierdze, z nierdzewki, z kwasówki, z kwasówki. E, i, I po nich się po prostu bardziej wszystko ślizga, bo jak były gumowe, no to się to wszystko wciągało z kamieniami, ale ta guma po prostu się rozrywała na kamieniach, bo to wszystko szło. No a teraz jest fajnie lepiej, jest dużo lepiej, tym bardziej jak zrobiliśmy tą listwę z łożyskami. Fakt, że tam się śruba co jakiś czas e, odkręca i to jest ten taki minus, bo te ogólnie te piastki zaprojektowałem, ale zrobiłem za duży luz e, na jednym wymiarze tej piastki. Ona ma taki delikatny, delikatny luz, nie opiera się od środka na wałku ta, ta, ta piastka, tylko bardziej się opiera na tej śrubie, co dokręcamy, i ta śruba potrafi po prostu pęknąć od tych, no tam są dosyć spore te naprężenia, jak są tym bardziej kamienie. No ale raz na jakiś czas, tam powiedzmy raz na dwa tygodnie wymienimy jedną śrubę. Już w sumie dwa razy wymieniliśmy śrubę, ale najważniejsze jest to, że nie wymieniamy wałków, które jeden wałek kosztuje tysiąc złotych. Eee, I a śrubę, żeby tam rozkręcić to wszystko i nawet łożysko w razie czego przy okazji wymienić, jeśli któreś jest niedobre, to jest okazja nawet. To się dobrze składa. I ten. Eee, no i to, to koszt, śruba kosztuje tam parę złotych, a wałek kosztuje tysiąc, teraz chyba z pięćset złotych, to netto, nie? No to prawie, prawie tysiąc osiemset by trzeba było z transportem szybkim, bo wiadomo, wtedy się pali szybko, bo wałek, bez wałka nie pojedziemy. No i, no i taka sytuacja, że od tamtego roku, jak zrobiliśmy tą listwę, żaden wałek nie pękł, a szło od pięciu do siedmiu wałków w sezonie, to to prawie, prawie dziesięć tysięcy wydawaliśmy na, na te wałeczki, także ja już jestem dwie dychy praktycznie do przodu, no ale jeszcze mamy trochę do wykopania, zobaczymy, nie powinno się nic stać z wałkami. Tylko tyle, że te śruby po prostu pękają, ale już wymieniliśmy wszystkie nowe, także mam nadzieję, że teraz jakiś czas wytrzymają one, one są dosyć twarde, jest dziesięć przecinek dziewięć twardość, także dosyć twarde i powinny wytrzymać. Dobra, Kopiemy dalej. Eee, włączę się, jak będziemy już końcówkę robić, bo chyba mi bateria zaraz siądzie w komórce tej kamerce. Także dzisiaj tyle. E, ogólnie kopiemy odmianę Kurasa. Kuras, powiem wam, że zaskakuje na tym polu fajnie, bo sypie naprawdę tutaj żwir i piach, a my już tu nakopaliśmy od, od, od tu od lewej, a to od środka, no to, to co było, zaczynaliśmy, jak widzieliście. No to szesnastkę i dwunastkę, no kurczę, tutaj nigdy nie, w ogóle nie sypało, to sypało może z piętnaście ton, max dwadzieścia, bo tu, tu zawsze pierwsze uschło, a w tym roku, kurde, nie wiem, no chyba przyszedł tu jakiś dodatkowy deszcz, bo jest tyćkę lepiej, no jest dwadzieścia pięć ton może, także jest lepiej jak, jak do tej, już mieliśmy tu trzeci raz jest ziemniak i nigdy nie mieliśmy tu dobrego plonu, to było zawsze poniżej trzydziestu ton z, całego, z całego tego kawałka. To jest taki typowy piach żwira, no ale w tym roku jakieś miłe zaskoczenie, ten Kuras teraz chyba mi się wydaje dostał wody i on teraz y, nabrał tej mocy, tej masy, no i tym bardziej kurczę jest skrobia, bo jest dwadzieścia przecinek dwa, miałem największą skrobię tutaj na nim, a najmniejsza była osiemnaście chyba jeden. E, ale to tam, tam, tam gdzie sypały lepiej, tam gdzie tam w dołku, tam gdzie nie było kamieni i tam gdzie były typowo mokro tam jest, właśnie tam w dołku, o, tam na końcu pola. Tu jest typowo górka, sucho, piach i źle, i kamienia i w ogóle. Dobra. To tyle pokrótce, co i jak, jakie ziemniaki. Nawożenie jakie to było? dwieście pięćdziesiąt kilo kornkali, sto kilo fosforu i czterysta litrów R S M-u dwadzieścia sześć S. No i do tego ochrona, ochrona na herbicydowa, czyli metrabu-, metrabuzyna z tym, Jezus, z chlomazonem i tyle. No i fungicydy to wiadomo. To kto na bieżąco tam oglądał, to, to widział. Dobra, jedziemy, bo brat już jest.